Gwiazdą trzeciego dnia tegorocznego Open'era był zespół Mumford & Sons. Grupa zagrała świetny koncert, który następnie postanowiła uczcić. Dzięki Polsko, upiliście nas. Taki podpis widniał pod filmikiem, który na Instagramie zamieścił basista brytyjskiej formacji. Na nagraniu widać, jak autorzy utworu The Wolf bawią się w autobusie komunikacji miejskiej. Inni pasażerowie patrzą z niedowierzaniem, jak pijani muzycy skaczą po pojeździe, chodzą po siedzeniach i podciągają się na uchwytach. Niesforni chuligani. Tak fani żartobliwie podsumowali zachowanie zespołu. Ciara opublikowała teledysk do utworu o prowokacyjnym tytule Dance Like We're Making Love. Piosenkarka zaprezentowała się w nim wyjątkowo seksownie. Skąpo ubrana wystąpiła w basenie. Zobaczcie sami.
It's really late. You're getting close and the lights are off. Your body's in sync to the beat of my heart. And I can feel your nature rising while I wind on you.
A w serwisie Onet Muzyka 24 lipca w Płocku wystartuje Audio River. Jeśli chcecie dowiedzieć się, kto wystąpi i poznać szczegóły imprezy, zajrzyjcie do naszego serwisu. Oglądajcie kolejne flesze. Cześć!